Nazywam się Jerzy Buzek. Kandydaci partii na plakatach nie powinni występować pod szyldem partii narodowych, ale partii europejskich. Logo Partii Europejskiej ma być nadrzędne względem organu krajowego. Jestem Europejczykiem. Nie Polakiem. Nie Ślązakiem. Nie zrobiłem nic dla Śląska. I tak zdobędę sześćdziesiąt procent głosów. Mamy dosyć. Koniec tych bajek.
Nazywam się Agnieszka Białek. Jestem dumna z tego, że jestem Polką i mieszkam na Śląsku. Nie jestem bokserem ani byłym premierem. Ale za to jestem społecznikiem. Społecznik w polityce, czy to już nowa jakość, czy mama czwórki dzieci, były przedsiębiorca, pracująca zawodowo kobieta, może dziś zająć się polityką? Wielu to neguje, wyśmiewa. Nie jestem spadochroniarzem, nie mam nic do ukrycia, nie mam się czego wstydzić. Swoją pracę wykonuję z pasją i zaangażowaniem, dzieci wychowuję na dobrych oraz wartościowych ludzi. Bogate doświadczenie biznesowe daje mi prawo wyrażać opinię na temat prowadzenia firmy w Polsce. Polska Razem Jarosława Gowina to świetny program gospodarczy, to program rodzinny. Na forum Parlamentu Europejskiego zamierzam bronić praw polskiej rodziny. Nie jestem oderwana od rzeczywistości. Zagłosuj na mnie. Warto.